Czwarty raz już zaczynam wstęp. Dzięki za na Ja w dzisiejszym odcinku jesteśmy u niej w pokoju. Nie wiem, kiedy zacznę ten film, bo po prostu ciągle mi się to wyłącza. Ale szybko to robimy, także łapka, subskrypcja, komentarz. I z tą oto tarczą będę rzucał piłkami w taką, jaką liczbę trafię. Tyle robię dane ćwiczenie. Będziemy jedną piłkę rzucać, bo wiecie, mam tylko jedną rękę wolną. Także tą piłką rzucam daną liczbę i tyle robię dane po prostu ćwiczenia. I uwaga wyszło 20 przedów. Muszę was tak postawić, żebyście wy wszystko wiedzieli. Tylko gdzie was to postawić? Mm, tylko w muszę wszystko, wszystko wymyśleć. Czekajcie tylko tutaj. Mam za dużo kartek i hop, postawię. Jeszcze tak nie miałam y, miejsca wymyślonego, bo y, ja się zaraz pakuję i to tak wiecie, wszystko wygląda. Ja no no, no i robię, widzicie widzieć. Robię 20 przysiadów. Raz, dwa, trzy.

Tak, nogi wolą, że... Dobra, rzucam. Kolejny raz, tylko... No, nie chcemy siedzieć, jak mi się trafi tutaj. Chcę na przykład jakieś 5, 10, takie. Ale na pewno nie tego. Dobrze, że rzucam jedną. To bym na nie musiało żarkać 20 i by na koniec raz mi się 20. To by musiało. Ho, ho. Także rzucam jedną, to będę wszystko poraział. Uwaga! Aha, no nie wiem, nie, tylko. Aha. No czemu się nie chce? O, o jacie. Patrzcie, było milimetr od 50, także znowu mamy 20. Tym razem ich będą pajacyki, bo kolejnych przysiadów bym niezdolny że Także pajacyki, raz, dwa, trzy. Uch, walę się o 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jeździ, jestem zmęczona, ale dobra, o, Robimy, błagam, tylko nie 50. Jakieś pięć, dziesięć. Aha. Liczyłem na 20, Ale dla odmiany wyszło cztery. Jakie by to ćwiczenie? Kręcenie głową. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29,

Także uwaga. O, było blisko 50, ale na szczęście się odbiło. O, czemu się nie se... No i niestety kolejne 20. Eee, tym razem niech to będą ruszanie głową w przód, do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.

Kolejne 20, no ja nie ja mogę. Dzisiaj 10 razy, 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 razy ja to jest za dużo razy, Dziesięć 20. Teraz będzie proste nad gaskiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. 1120. dobra. Zrobione. No mnie jakieś 5, 10 mi. mega O! Hm. Chciałem to mam. 5. sobie damy najłatwiejsze, czyli niech będzie. Eee. O, takie coś. O takie coś. Raz, dwa, trzy. I pięć. Takie coś. Nie wiem, jak to się nazywa, ale takie coś. Dobra. Jeszcze jakieś dziesięć by się przydało? Tylko nie to. Aha. Teraz bym wymyślił sobie, że. Nie wiem, co. Może. O. Takie raz. Dwa, trzy. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, siedemnaście, osiemnaście,

Co to będzie? mój komputer tam widać z kamerką i mikrofon. Będzie to, uwaga! Co to by hmm. Não, tylko a 10. Jak to się czekać? A. Raz. Dwa. Trzy. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A takie średnie, ale trudno. I ostatnie, i 5. A będę musiał, będę musiał. Co będę musiał? Eee. No, niech będą się te pajacyki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Myślałam, że dziesięć, a to pięć. Także na no, takie były ćwiczenia. Łapeczka, subskrypcja, komentarz. I tak wyglądała ta. Także hej, jutro idę do Wrocławia. Jutro tam będzie film z Wrocławia. Cztery dni. Hej.